Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek o papryce. W tym odcinku opowiem Wam, co wiem. Może nie wszystko mi się uda w jednym odcinku zawrzeć, ale powiem Wam o pewnych zasadach uprawy papryki po to, żeby owocowała dobrze, żeby miała owoce, żeby tych owoców było sporo. W tym filmie powiem, jak prowadzić paprykę, na ile pędów, jak przycinać, które liście przycinać. U mnie już papryka owocuje. Taka niziutka, taka mała już ma owoce i to zobaczcie, nie na pierwszym rozwidleniu. Ale o tym wszystkim za chwilę. Zapraszam do tego odcinka. Uprawiając paprykę możemy zdecydować, na ile pędów ją uprawiamy. Chociaż papryka już sama w sobie rozwidla się albo na dwa pędy, albo na trzy. Gdzie to można zauważyć? Papryka zawsze rośnie jako jeden pęd główny. Są liście, po bokach będą rosły. Widać takie wypustki już po urwanych liściach. Jeszcze tutaj dwa zostały, ale zaraz o tym powiem. I w pewnym momencie dochodzi do rozwidlenia papryki. Albo rozwidla się na trzy, tak jak w tym wypadku, albo rozwidla się na dwa. W zależności od odmiany, w zależności od tego, jaką ma siłę, może kondycję. Czasami, ale bardzo rzadko, można spotkać, że tych pędów jest cztery. I teraz moja rada. Jak prowadzić paprykę w Polsce? Uprawa papryki ogólnie jest dość łatwą uprawą, jeśli znamy, zna się kilka zasad. Ale papryka jest rośliną, która potrzebuje długiego czasu, długiego okresu wegetacyjnego, żeby mogła wydawać dużo owoców. W ogóle późno wschodzi, jest dość niewielka na początku. Zobaczcie, tak wygląda papryka posiana wcześniej niż pomidory. Pomidory są pięć, cztery, pięć razy większe od tej papryki, od tych roślin. Oczywiście papryka z reguły też jest niższa. I wracając do tych pędów. Jeśli papryka naturalnie wytworzy trzy pędy, a jest dość silna, ma silny system korzeniowy, widzimy, że nie ma oznak chorób, to te trzy pędy możemy zostawić. Jeden, drugi i trzeci na pierwszym rozwidleniu. O, a tutaj jest nawet przykład, kiedy jest rozwidlenie w kształcie litery V i jest tylko dwa pędy. No dobrze, ale jeśli bez względu na to, czy mamy dwa czy trzy pędy i będziemy prowadzić je na tą ilość, to robimy taki zabieg pierwszy, to znaczy kiedy już są te rozwidlenia dość rozbudowane o jedno piętro jeszcze, tak, o te piętro, to wtedy usuwamy kilka tych liści z dołu, bo tych liści może być siedem, osiem, dziewięć. Nie wszystkie naraz, bo osłabimy roślinę, ale usuwamy po trzy, po cztery liście. Za tydzień czasu usuwamy następną ilość. W tym przypadku, jak widzicie, mnie zostały jeszcze do usunięcia dwa liście. I teraz można je wyłamać. Do góry wyłamuję tak delikatnie, one tak strzelają, więc możecie je wyłamywać, bo do usuwania pędów będą potrzebne o bardziej ostre narzędzia, jak na przykład nożyk do tapet, żyletka, bądź sekator taki bardzo ostry, ale też nie, przeno- nie róbmy tych zabiegów pielęgnacyjnych na wszystkich paprykach tymi narzędziami, tylko dezynfekujmy, bo chociaż papryka nie choruje tak często, to mimo wszystko warto się zabezpieczyć, gdyby jakaś roślina miała tą jakąś chorobę, to żebyśmy nie przenieśli przez narzędzia na inne papryki. I jak już to usuniemy, czyli mamy taką łodygę, ten pęd główny wyczyszczony i teraz mamy pędy, trzy. I chcemy prowadzić na trzy pędy, jeden, drugi, trzeci, ale z każdego pędu, na każdym piętrze na ka- tworzy się rozwidlenie, tak jak tutaj. Następne. W związku z tym, jeśli z każdego pędu tworzą się rozwidlenia, to na wyższym piętrze mielibyśmy już razy dwa, czyli sześć pędów. Z tych sześciu w następnym piętrze będzie razy dwa, czyli dwanaście. Roślina wtedy nie da rady wykarmić takiej ilości pędów, ale tym samym tak dużo ilość owoców. W związku z tym prowadzimy bezwzględnie maksymalnie w mojej ocenie na te trzy główne pędy. I to znaczy, że musimy usuwać pędy słabsze z każdego rozwidlenia, z każdego pędu. Jeśli był pęd główny, tu pierwsze rozwidlenie na trzy, tworzy się pęd, ten jest mocniejszym, to go zostawiamy. I teraz, a ten byśmy usunęli, ale usuwamy go za liśćmi w tym miejscu, czyli ten liść zostawiamy. Jeszcze drugi listek, gdyby był, to również. Możemy ewentualnie ten liść zostawić i usuwamy wszystko to. Ja to spróbuję uszczyknąć. I teraz mamy ten pęd z rozwidlenia pierwszego będzie naszym pędem jednym z trzech, ale już główny. I ten pęd boczny, który skróciliśmy i na początku, na pierwszym, na drugim rozwidleniu usuwamy owoce czy te kwiaty wcześniej. U mnie nie usunąłem zawczasu i powstały owoce. Ten pierwszy kwiat na pierwszym rozwidleniu ja usunąłem, jak widzicie, bo tak usuwam. Chociaż jedni twierdzą, że trzeba usuwać, inni nie. Ale ja usuwam po to, żeby dać roślinie czas na rozbudowywanie systemu korzeniowego i żeby nie skupiła się na wydawaniu owoców. I tutaj na tym pierwszym rozwidleniu usuwamy, na drugim również moglibyśmy usunąć, czyli te trzy kwiaty w tych fałkach następnych, ale u mnie już zawiązały papryczki. Gdyby były dwa kwiaty, dwa, tak jak w tym wypadku, zobaczcie, jest jedna papryka i kwiat, to ten kwiat usuwam bezwzględnie, bo już dwóch będzie miała ciężko wykarmić te dwa owoce. Wprawdzie na te trzy pędy to tu będzie tych papryk sporo, ale mam tam pęd taki mały, ten boczny, ja już usuwam ten kwiatek. O, jeszcze nie zawiązał papryki. Gdyby były te kwiaty dwa, to za-, usuńcie ten, który nie za-, nie zawiązał jeszcze owocu. Będzie widać, że taka mała papryczka będzie na końcu tego kwiatu, to to zostawcie, tak jak w tym wypadku. A ten inny usuńcie. O. I tak analogicznie coraz wyżej. No nie mogę Wam pokazać, bo papryka jeszcze jest niewielka i nie widać, żeby ona miała już tych pięter sporo. No tutaj jest przykład, kiedy w ogóle zapomniałem na pierwszym rozwidleniu usunąć kwiat i powstała już papryka. Jest na tyle duża, że mi ją szkoda usunąć. No i zobaczymy. Jeśli chodzi o podlewanie papryki, no to podlewamy wtedy, kiedy jest sucho na głębokości około trzech do pięciu centymetrów lub kiedy roślina zaczyna obwiędnąć, czyli liście są w dół. Jak chodzi o nawożenie, to ja nawożę nawozem płynnym w czwartym, w piątym tygodniu po posadzeniu. Taki nawóz, yy, na przykład biohumus albo nawóz do warzyw, taki ekologiczny, tam jest niewielka zawartość procentowa azotu, fosforu i potasu, ale również innych mikro, makroskładników. Około między drugim a trzecim tygodniem po posadzeniu stosowałem gnojówkę z pokrzyw rozcieńczoną, tak samo jak do pomidorów. I ten sam nawóz. Można to podsumować, że papryka po sześciu tygodniach była nawożona już dwukrotnie, najpierw gnojówką z pokrzyw, około dwa tygodnie, a potem między czwartym, piątym albo nawet szóstym tygodniem można zastosować nawożenie płynne nawozem do warzyw. Ja uprawiam paprykę już tylko w tunelu. Przestałem uprawiać pod chmurką w gruncie, dlatego że te warunki w niektórych latach są na tyle złe, że papryka nie owocuje tak dobrze, bardzo szybko kończy ten swój okres wegetacji, bo robi się na przykład we wrześniu chłodno.
I ja już nie mogłem zebrać dojrzałych owoców papryki. Tutaj jednak w takim tunelu są warunki lepsze. Wszystkie informacje, o których mówię w swoich filmach, są opisane w mojej książce pod tytułem Amatorska uprawa warzyw i owoców. Książka liczy prawie dwieście osiemdziesiąt stron, kilkaset ilustracji obrazujących pewne sytuacje, ale oczywiście opisane są choroby, są szkodniki, a w ogóle zaczyna się od planowania ogrodu. Jak zaplanować ogród, jak poznać swoją glebę. Więc jeśli ktoś jest zainteresowany wiedzą w jednym miejscu, to ja zapraszam do śledzenia kanału, bo już niedługo po-, pojawi się informacja o sprzedaży książki dostępnej w internecie. Będzie też w formie e-booka elektroniczna dla tych, którzy tak wolą. Ciągle czekam na drukarnię, czyli na wydrukowanie tej książki. Moja wiedza praktyczna, doświadczenie wieloletnie, ale także wzbogacone moją wiedzą, którą nabyłem na podyplomowych studiach z zakresu ogrodnictwa, to myślę, że ta wiedza w tej książce będzie przydatna nie tylko dla amatorów, bo amatorska uprawa warzyw i owoców, ale również tak trochę usystematyzowana dla tych, którzy uprawiają ogród trochę dłu-, dłużej. A książka będzie wykonana w klasie premium, czyli będzie idealna na prezent. Idealna na prezent z jakiejkolwiek okazji. Czy świąt, urodzin, dla wujków, dla babci, dla cioć, dla mam, dla dzieci, dla córki, dla wnuka. Może akurat dzięki tej książce ktoś rozpocznie swoją przygodę w uprawie warzyw, bo to amatorska uprawa warzyw i owoców i będzie się cieszył tym wszystkim, czym ja w ogrodzie. Myślę, że to wszystko o tej papryce i trochę o autopromocji książki. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia.